Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie naszych drogich słuchaczy na cotygodniowej audycji ProLife. Dzisiaj chciałbym przedstawić krótko sylwetkę najnowszego, 20. z kolei laureata Nagrody Fundacji Źródło, która wydaje od ponad 20 lat tygodnik Rodzin Katolickich Źródło. Kapituła Nagrody Źródła wyróżniła w tym roku szczególną osobę, kapłana archidiecezji szczecińsko-kamieńskiej, ksiądz Kancelarczyk Tomasz, jak mówi się krótko o nim w Szczecinie, urodzony 12 sierpnia 1968 roku, przeszedł szczególną drogę życiową. Najpierw rozpoczął swoją naukę już w takim dojrzalszym wieku w technikum rolniczym. Później rozpoczął studia na Akademii Rolniczej, ale jak sam powiedział w jednym z wywiadów, czuł, że jego szczególnym powołaniem jest służba Jezusowi Chrystusowi. Po wystąpieniu z Akademii Rolniczej, bo wiedział, że tu nie jest jego miejsce, szybko upomniała się o niego Wojskowa Komisja Uzupełnień i w 1989 roku ksiądz Tomasz trafił do jednostki łączności specjalnej w Wałczu. Przez rok przebywał w tym wojsku. Jak znowu pisze, to był szczególny rok jego dojrzewania, znoszenia pewnych doświadczeń, pewnych prób nawet upokorzeń, ale kształtowania się jego kapłańskiego powołania. W 1993 roku wstąpił do arcybiskupiego Wyższego Seminarium Duchownego. To bardzo ważna data. Mówi, że właśnie w czasie studiów spotkał się ze wspólnotą Wiara i Światło. Ta wspólnota ukształtowała jego szczególną wrażliwość na obronę życia każdego człowieka, od poczęcia aż po naturalny kres. Po ukończeniu seminarium, otrzymaniu święceń kapłańskich w 1999 roku poprzedniego stulecia ksiądz Tomasz trafił na swoją pierwszą parafię w Szczecinie, ale też nie było to przypadkiem, że właśnie w tej parafii był dom opieki społecznej, gdzie niejako dojrzewało, umacniało się powołanie księdza Tomasza nie tylko do służby Chrystusowi, Kościołowi katolickiemu, ale także do tej szczególnej służby życia. Wiemy jego najsłynniejsze w Polsce marsze. Zaczął je organizować razem z katolickim stowarzyszeniem Civitas Christiana od 2001 roku. To są największe marsze w całej Polsce. W Szczecinie gromadzi corocznie około 20 tysięcy osób. Marsze pełne dynamizmu, marsze pełne młodzieży, marsze pełne znakomitych inicjatyw. Młodzież na tych marszach niesie encykliki papieskie, przepisane na białym płótnie. Niekiedy taka encyklika pisana przez młodzież na białym płótnie ma 300 metrów długości. Szczególną działalnością księdza Tomasza, ale także całej jego grupy jest to, że wspierają marsze życia w wielu, wielu miejscach i to zarówno w kraju, jak i poza granicami naszej ojczyzny. Sam w Krakowie doświadczyłem wspaniałej pomocy, inwencji i dynamizmu księdza Tomasza z jego współpracownikami na krakowskim Marszu w Obronie Życia. To był pierwszy krakowski Marsz dla Życia i tu pomoc księdza Tomasza była wielka i widoczna. Uczestniczą także w zagranicznych marszach dla życia. Wymienię tylko Berlin, Rzym czy Pragę. Tu są różne doświadczenia. Ksiądz Tomasz podkreśla, jeżeli w Czechach, we Włoszech, na Słowacji, na tych marszach w obronie życia panuje radosna atmosfera, to marsz w Berlinie to marsz dramatu. Czuje się agresję przechodniów, czuje się werbalny atak. Niekiedy trzeba użyć brzydkich słów, chamski, niekulturalny atak tych, którzy budują cywilizację śmierci. Na szczęście chroni uczestników marszu policja, ale to też daje wiele do myślenia, w jakiej Europie żyjemy, jakże różnej. Tam, gdzie bronią życia z radością i te marsze spotykają się z życzliwością przechodniów, a tak jak w Berlinie, tu jest atak werbalny i potrzebna ochrona dużych sił policyjnych, żeby ludzi, którzy bronią ludzi nienarodzonych, ochronić przed agresją innych obywateli. Cieszymy się, że ksiądz Tomasz Kancelarczyk będzie gościł w Krakowie, otrzyma nagrodę imienia Sługi Bożego Jerzego Ciesielskiego, Ojca Rodziny. Niektórzy pytają, jak się to dzieje. Kapłan otrzymuje nagrodę Ojca Rodziny. I dobrze się dzieje. Z udokumentowanych materiałów wynika, że grupa, którą kieruje, inspiruje duchowo ksiądz Tomasz, uratowała co najmniej 32 dzieci. Jest więc ojcem duchowym i to nie tylko tych nienarodzonych dzieci, którym groziła śmierć i urodziły się szczęśliwie, ale także tych matek, które zachowały czyste sumienia i radość macierzyństwa dzięki działalności wspaniałego kapłana. I na koniec krótka informacja. Na początku stycznia siły wrogie życiu chciały dokonać przyjęcia w Parlamencie Europejskim deklaracji o godności w ostatnich chwilach życia. No piękna nazwa, a kryła się za nią promocja eutanazji.
I odnieśliśmy z pomocą Bożą sukces. Otóż ta deklaracja została odrzucona i to jakże wielką większością głosów. Otóż zaledwie 95 europosłów spośród 751 poparło ten dokument, który chciał promować eutanazję, atak na życie człowieka chorego, podeszłego, niepełnosprawnego. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże.